Dzień dobry, mysie pysie. Tym ziomeczkiem będziemy sobie grać. Postaramy się wyeliminować rywalkę bez tam użycia modów czy pajęczaka. Jakoś tak naturalnie postaram się ją ubić. Czy chcemy to oglądać? W sumie to było na odcinku, widzowie. Że tam mój brat spalił robaki, e, moje robaki, chyba moją kolekcję robaków. Coś tam zrobił z robakami, go zaatakowałem. Dobra, bo ta historyjka jest dość dziwna, po prostu mam zabić rywalkę. Ej, patrzcie! Syn Ayano ma te same gacie, co mamkę. Patrzcie, ile haszczy w tej szkole. Moją rywalką jest... jest ta koleżanka. Ty! Ty jesteś moją rywalką. A, i jeszcze w tym modziaku śledzą nas zabójcze ninja. Łącznie jest chyba ich piątka. Takie pięć Nemezis puścili w szkole, które chcą mnie zabić. Więc nie dość, że muszę cię załatwić, ty ją ochraniasz, to jeszcze pięć ciuli za mną łazi i chce mnie zabić. Chodźmy sobie na razie na zajęcia na spokojnie. Jak myślicie, jak możemy ją wyeliminować? Wrób ją w morderstwo? To będzie ciężkie, no bo pomaga jej ta koleżanka. Dlaczego? Kim ty jesteś? Siema. Kim jesteś, mysiu pysiu? Kazuki, minus sześćdziesiąt siedem reputacji. Członek Music Clubu. Ciężko będzie ją wrobić w morderstwo, bo ta menda nie pozwoli za bardzo nic zrobić. Nie mogłem też zatruć Bento, bo ona nie zostawia Bento jako Sana. Hmm, mysiu pysiu. Nie! To te popieprzone ninja Nemesis, które... Mówiłem, że będzie ciężko to zrobić. Piątka mi ich przeszkadza, a ja zapominam o tym. Ja zawsze jak z wami gadam, to się rozkojarzam. Ej, a jakby tak? Mam pewien pomysł, widzowie. Jednak nie mam pomysłu, bo nie mogę wchodzić do toalety żeńskiej, a w męskiej nie mam miski cian, więc lipa, lipa straszna. Ej, czy wszystko z wami w porządku? Bo tak trochę ciał nie macie. Jesteście latającymi głowami. Co tam? Zawstydzasz się, tak? Latająca główko. Wstydzisz się? Nie masz się czego wstydzić. Wszystko jest okej. No. Jedyne, co mi przychodzi do głowy, to zrobienie questów dla klubu karate. W sensie tak, żeby faktycznie fajnie się jej pozbyć. W sensie pozbyć się Raibaru. I wtedy yy, wszystko okej? Co to za jakiś nowy strój? Czemu te mają taki... Co to za strój karate? Co my się pysiu? Taki... Ja nie wiem, nie znam się, ale to nie wygląda jak strój karate. Dobra. Co ty chcesz? Ty chcesz książkę.
Ty chcesz... Ty chcesz książkę? Czy wszystkie chc- wszyscy chcą książkę? Bo w ten sposób można się pozbyć Rajbaru. Znaczy tej...
Miliony mniej niż trzy.
tego zamiennika Rajbaru.
Trzy złote.
O, dobra, bo mamy tutaj bibliotekę. A wy... Cyk, czekaj. Masz. Jeszcze trzy książeczki. Byleby nie natrafić na te ninja popieprzone. Ale spróbuję im zrobić zdjęcie jak coś. Tupy, tupy, tupu. Teraz ty. Nie ma ninj? Nie ma ninj? Dobra. I tak pewnie mnie zabiją. Dobra. Zadanko wykonane. Wszyscy w klubie mnie lowciają. I teraz tak.
Welcome to the martial arts. My students tell me that they appreciate I sometimes.
Task. Jest. Aikido needs your help. Find and tell her. O, oczywiście. Jak tam klub ogrodniczy wygląda? Ej, po dwudziestu latach nawet te same kwiatki są. Szkoda, że tutaj nikt nie przychodzi. Na przykład coś tam żreć czy coś. I na przykład widzowie, gdybym mógł coś z tym odwalić. Albo zamknąć to i podpalić to. I tak, żeby się wszystko tutaj paliło. I, i oni by próbowali wyjść i by nie mogli, by krzyczeli. A, a ja bym, ja bym tylko z tej strony stał i się śmiał. A to by... Nie? No dobra. W ogóle patrzcie. To w... żeńska wersja Senpaja, która dalej ma głos Senpaja.
Are you okay?
Ty też czytasz książeczkę Senpaja? Kurde, nie mogę odpalić kamery. Ej, czemu tak kucnąłem dziwnie?
Miliony mniej niż trzy.
Co ja robię? <laughs>
Trzy złote. Hutao dostalam uśmiechnięta twarz z oczami w kształcie serca gest kocham cię.
O kurwa. Nie wiem kto to za bardzo. Jeśli pięciogwiazdkowy, no to gratki, mysiu pysiu. To się cieszę. Jestem jak jakaś... Ja nie wiem, co on robi. Co on robi, widzowie? <laughs> O Boże. Czekaj, tak kucnę. Mogę przyspieszyć czas? Siema, przepani. Ble, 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 ble.
That kind of behavior.
Co jest niedozwolone? Przepani, ja przepraszam, pani powinna, nie wiem, być zaskoczona tym, co ja właśnie zrobiłem.
It should be obvious why you're here. I'm told that you've been exhibiting signs.
Ja... Ja chodzę na kolanach, w sensie ja, ja się sunę na tych kolanach. Apologize, apologize tutaj jest.
I it, I'm.
Apologize, przepraszam. Ja nie chciałem. Ale to pani przyzna, że dziwne było. A czekajcie, spróbuję się położyć całkowicie. A właśnie, dzięki ślicznie, że przypomniałeś. Twarz mi zniknęła. Widzowie! <laughs> Mam twarz? Nie mam twarzy. Mam twarz? Nie mam twarzy. Nie mam twarzy? Mam twarz. <laughs> Ale to jest najlepsze, widzowie. To jest po prostu the best. Picy, picy, picy. Nie dziwi was to? Znaczy teraz faktycznie może mi ta reputacja spadać, bo to, co robię, jest zdeczkę dziwne, przyznaję. Picy, picy, picy. Ojojoj.
Oj, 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 oj. Dobra. Już, już, już. Czemu ta typiara gada z drzewem? To jest bardzo dobre pytanie, misiu piesiu. A ona gada do niej, a ta gada do drzewa. Kurde, bo ja tak krążę, ja... Chciałem zrobić to z tym klubem karate, ale nie mogę tego zrobić. A, bo pisaliście też o cipsikach, to spróbujcie, spróbujmy e, ją wydupić cipsikami. Najgorsze jest to, że nie mogę jej... Ej, mam pewien pomysł. Tupy, tupy, tupy. Potrzebujemy do tego miski cian. I słuchajcie. Jest siódma pięćdziesiąt pięć, więc Waibau niedługo będzie szła. Nazwijmy sobie Waibau, bo ja nie pamiętam, jak ona się nazywa. Ona ewidentnie będzie tędy szła, nie? Mogę spill? Ej, dlaczego nie mogę rozlać wody? Dobra, cały mój misterny plan poszedł się walić. No to kolejny misterny plan poszedł w dupę. Idziemy po te cipsiki. Pycy, pycy, pycy. Tutaj mamy maszynę z cipsikami. Snack. Dobra, bierzemy snaki. Chodźmy też od razu po nożyk cian. A w sumie może być to. Box cutter. Cyk, bierzemy sobie to i subcio. Ojojojojojojoj. I no popieprzone mędy, weźcie wydupiajcie. Dobra, give snack. Okej, zeżarła to. Hmm. Oni chyba zobaczą, że ja kogoś zabiłem, nie? Może być kiepsko z tym. Yamiko Ichigo słyszała gigla. Idź, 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 idź. Dobra. Widziały to. Ale nie będę się tym przejmować. Ej, ej, udało się. They had it coming, don't worry, I won't tell anyone. O, jeszcze trafiło na osóbkę, która przyznała, że nic nie powie. Ej, to zajebiście. Nie no, jest gituwa. Topo, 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 topo. Idziemy na zajęcia zaraz. Cyk. Cyk. I cyk. I w sumie jeszcze się wyśmiejemy i idziemy na zajęcia. Wygląda przerażająco twój śmiech. Zro... O, teraz dopiero otworzyłeś usta, ale śmiejesz się jak mama. Masz nawet głos jak mama. <laughs> No w sumie teraz załatwiliśmy tę rywalkę i to tak normalnie, nie tak jak na odcinku, troszeczkę używając bugów. Co? Jedna ze studentów... Ej, ale ty powiedziałeś, że nic nie powiesz. Jesteś kłamczuchą, mędą. Ale nie mogli mnie połączyć z morderstwem, więc super. Jestem bezpieczny. Tak, tutaj jest informacja, że wyeliminowałem wszystkie rywalki. W sensie, że jedną rywalkę wyeliminowałem, jeszcze zostało dziewięć, ale że one jeszcze dojdą.